Dawaj, dawaj, Krzysiek!
Pierwszy raz zacząłem morsować w zeszłym roku w marcu. Pierwsze wrażenie no, bardzo pozytywne, że tak powiem. Woda była dużo zimniejsza niż powietrze. Tutaj koledzy namówili mnie na to pierwsze morsowanie, spodobało mi się, coraz, coraz lepiej znoszę te kąpiele, bardzo pomagają. W tym roku oczywiście od listopada już morsujemy. No tak jak 2 tygodnie temu na przykład woda miała 0 stopni, na powietrzu było minus 12. Bardzo, bardzo fajne odczucie, nie chorujemy, także super.
To są hard.
Ja poproszę.
Co ty masz? Macie kubeczki?
No nie ma.
Tutaj jest jeszcze. O, czy się to chłopco?
Pierwszy raz morsowałem w zeszłym roku. Wrażenia były niesamowite. Na początku ciężko jest wejść do wody, ale później jest efekt taki całkiem odwrotny, jest gorąco. Naprawdę uczucie jest niepowtarzalne.
Dzisiaj jestem szósty raz na morsowaniu. Chciałem spróbować. Chciałem spróbować i no cóż, troszkę była obawa przed pierwszym wejściem do wody, ale już no, z czasem, z każdym kolejnym razem jest coraz lepiej.
Wszystkiego najlepszego w nowym roku!
Pogoda jak najbardziej jest lepsza, jak wokół jest aura, że tak powiem, świąteczna. Wtedy, no nie wiem, jest mniejsza różnica temperatur, jest no lepiej, lepiej, generalnie lepsze wrażenie.
Starczy na pierwszy raz. Jestem wielki. Jestem wielki.
Znajomi, rodzina, no śmieją się ze mnie, mówią, że oni by tego nie zrobili na pewno. Znaczy ja też myślałem, że tego nie zrobię w pierwszym momencie, ale w pierwszym razie bardzo, bardzo super odczułem to i tutaj towarzystwo też jest super, także bardzo miłe wrażenia.
Rodzina nie jest zadowolona do końca, aczkolwiek jestem tutaj z kuzynem i z dwoma nawet, ale to jakoś to jest. To pokrzyczą, pokrzyczą, ale dobrze jest, zachęcam. <laughs>
Niektórzy podziwiają, a niektórzy po prostu robią dziwną minę. Może twierdzą, że jest to, nie wiem, niemądre chłodzić się specjalnie, nie wiem, kąpać się w zimnej wodzie.
Oczywiście życzę wszystkim Tomaszowianom i nie tylko dużo zdrowia przede wszystkim w nowym roku, szczęścia, pomyślności, spełnienia wszystkich marzeń. Teraz jak jeśli jest śnieg, to oczywiście tradycyjnie robimy orzełki i bitwy na śnieżki.
3, 4. Panowie,
Znajomi, rodzina, to przede wszystkim no, uważają, że to jest jakieś wariactwo. Czyli pod płaszczykiem powiedzmy tego ciepełka, czyli tam tłuszczyku jakiegoś, który każdy z nas ma, uważa, że to go chroni przed zimnem. Natomiast zimno po prostu w takiej postaci jakby akurat używamy, no to jest po prostu no, niemożliwe.
Ola, weź już tego blondynkę, bo idę, bo chyba stopy coś
I chciałbym ogólnie złożyć tutaj podziękowania dla pani Dorotki Ambroziak, która częstuje nas herbatką po tak wykończającym tutaj pływaniu w zimnej wodzie. Jeszcze raz dziękuję tutaj w imieniu swoim i całej grupy morsów.
My możemy mieć jako morsy jakąś powiedzmy tą puszeczkę wolontariusza, czy ewentualnie może jakiś pomysł, natomiast nie ma problemu, żebyśmy się pojawili w tej całej akcji Wielkiej Orkiestry, nie?
Przebieramy się za balet, tańczymy jezioro Łabędzie.
No. Czyli mamy wolontariusza, który będzie, powiedzmy, no trochę czasu spędzimy, nie wiem co jeszcze możemy poza morsowaniem zaproponować, powiedzmy, czy no nie wiem, mieszkańcom. 10 stycznia, akurat godzina 11, 10 stycznia. Smolarek powiedział, że da nam, powiedzmy, tak jak mówię, no gdzieś tam wrzucą puszki ze szkół czy coś, także jedną.
Zobaczymy, czy bardziej smakuje w wodzie, czy na lądzie. Nie na lądzie. Bo nie piłaś już. Na wodzie też inaczej smakuje.
Ej, weźcie, nie róbcie propagandy, no nie kaszlcie mnie, nie smarkajcie teraz, no proszę was, no jesteśmy zdrowi, tak?
Pomóż. Ja powiedziałem, że życzyć odporności przede wszystkim takiej, jak ja w tym roku nabyłem, bo praktycznie byle wietrzyk mnie nie zabił. Żadnej infekcji w tym roku nie nabyłem, więc praktycznie można powiedzieć, że 2010 żeby był taki jak 2009. Chociaż nie wiem, dlaczego Wiolkę zmogło akurat.
Wiola po prostu.
Ale to...
Po prostu jej sople się rozpuszczają w nosie.
No kto jeszcze tam nie ma, proszę bardzo, także...
Już więcej razy nie przyjdę, bo się czuję niepotrzebny. Troszkę chorujcie tak.
My będziemy chorować, to nie morsujemy.
Zdrowie.
Zdrowie.